Beatko, co czujesz albo co poczujesz pod tym, jak przedtem powiedziałaś, że w nim jest interwencja sprawcza? Niech cię zaprowadzi do tego.
I teraz tak, ja, wiesz co, to jest ten rytuał, Gosia.
To jest ta interwencja sprawcza.
Tak, to co po prostu się nawet teraz z nim dzieje i to te wszystkie zagrożenia, które ma w tej chwili, to jest po prostu
Otwórz. To teraz dobrze.
to, co po prostu się odbyło. To nie odbyło się od tak sobie. Po pierwsze, jemu to zostało dane. Jemu to zostało zrobione i te wszystkie pasożyty, które po prostu ma, bo to się zaczęło od tego jednego, to zostało mu to przekazane, dane.
Czyli, żebyś to zrozumiał, ktoś wykonał na tobie rytuał. Ten rytuał miał spowodować, że ty zachorujesz poprzez bakterie, poprzez te wszystkie robaki, które masz w sobie. Tak?
Tak.
Dobrze, otwórz, Beatko, portal, poczekaj.
Wszystko to, co właśnie tam miałeś w głowie, które ci to po prostu tam uszkadza, te komórki, które po prostu tam masz w środku i to tak jakby ci po prostu to ktoś przekazał.
Mhm.
Dał.
Rozumiem.
Przekazał w sensie na zasadzie tego, że ktoś po prostu zrobił bez twojej wiedzy przeciwko tobie rytuał.
Mhm.
Jeśli idziesz do jakiegoś maga albo ktoś, kto się na tym zna, ale on się zajmuje czarną magią, to wtedy on wykonuje na czyjeś zlecenie taki rytuał. Jest to możliwe.
Mhm.
I teraz otworzy Beatka portal, ty do niego podejdziesz, ale do niego nie zaglądaj i siłą twojej wolnej woli do tego portalu intencją, duszo, proszę, wrzucaj wszystkie klątwy, które są na tobie albo zrobione przeciwko tobie, wrzucaj je do portalu. Wszystkie rytuały, Czary, uroki, złorzeczenia, złe oko, złe intencje, manipulacje. Wrzucaj do tego portalu.
I wszelkie interwencje, znów mi ta interwencja weszła, ale i wszelkie interwencje.
Dobrze. Interwencje zewnętrzne. Wrzucaj do tego portalu.
Tak.
Wszystkie
Elementy nabyte, tak samo.
też, ale ja chciałam jeszcze wrzucić to, że on całe życie musiał pokutować, czyli wszystkie programy i kody związane z tym, że ty musisz pokutować. Idzie do portalu.
Programy, zakazy, nakazy, tak.
Tak. Wszystkie zobowiązania słowne bądź pisemne, wszystkie umowy, kopie i duplikaty, umowy odwrócone, umowy dowieczne, umowy wieczyste, umowy zawarte poza świadomością w transie, ze wszystkich twoich wcieleń, ze wszystkich linii czasowych. Idzie, wrzucasz to tam. Teraz wszystkie cyrografy, pakty, kontrakty, kopie i oryginały, duplikaty, kopie kopii. Wszystkie umowy odwrócone, umowy wieczyste, umowy dowieczne, umowy zawarte poza świadomością w transie, całą czarną magię, voodoo, czarne rytuały, rytuał śmierci wrzucasz do tego portalu, rytuał zniszczenia.
Nie wiem, dlaczego mi tutaj przyszło, ale jeszcze wszystkie manifestacje, jakie związane są z tymi niedobrymi rzeczami, które on sobie tam do głowy też i wrzucił. Jak mantra czasami one chodziły tam w jego głowie.
Wrzucaj to, kochanie, do tego pola. Wszelkie złorzeczenia. I teraz usuwasz i wrzucasz do tego pola śluby wieczyste, śluby czystości, śluby milczenia, śluby umartwienia. Wrzucasz i anulujesz.
Jezus, aż mi zimno jest, kocha.
Śluby ubóstwa.
Ile on tego ma? Jezku, aż mi ciary przechodzą.
Śluby ubóstwa.
To teraz ja już wiem, dlaczego ta dusza w ostatniej chwili weszła do niego. No jeszcze nawet nie wiedziała, czy ona to w ogóle uniesie wszystko.
Śluby pokutne.
Uff.
Było już śluby milczenia, śluby czystości, śluby ubóstwa.
Ja nie wiem, dlaczego mi tu, nie wiem dlaczego.
Śluby kościelne,
Tak, ale wiesz co, nie wiem, dlaczego mi tutaj jeszcze wyszedł kat.
bo one są wieczyste. Dobrze. Wrzucaj wszystko to, co związane. Jestem katem. Jestem ofiarą. Wrzucaj do tego portalu teraz.
Dobra, a i to niech schodzi, bo tego jest dużo. I teraz słuchaj, ja jeszcze sobie pójdę w jedno miejsce, idę do kronikarza, idę zobaczyć, czy on nie jest czasami zapisany w księdze.
Dobra, tylko zrób się niewidoczna, żeby cię nie widział.
No, bo coś mnie tam bierze i prowadzi jeszcze tam, więc jeszcze zobaczę, czy on nie jest zapisany w księdze.
Jest coś takiego jak taka biblioteka Wszechświata, gdzie pilnują ją kronikarze. Tam zapisane jest wszystko.
Mhm.
Wszystkie umowy, wszystkie cyrografy, mogą to być umowy rodowe, zobowiązania, przyrzeczenia i Beatka tam poszła teraz wymazać cię z tych ksiąg, żeby ciebie tam nie było.
Mhm. Rozumiem.
2, 4, 8, 5. Napisane na czerwono. 2, 4, 8, 9 napisane na czarno.
Zasyp to, Beatka. Niech ci się pokaże, sprawdź, połącz się z tym, co to znaczy dla niego, co to oznacza dla niego.
Jedno jest kościelne.
Zostało coś, czego myśmy teraz jeszcze nie usunęły. Co to znaczy kościelne? Połącz się z tym i usuń od razu.
Wiesz co, tak prawdę mówiąc, to miałem się nie narodzić. Dobra, zasypałam to srebrem.
Dobra. Idź teraz do tych czerwonych.
Zamazałam 2, 4, 8, 5, 2, 4, 8, 9. 2, 4, 8, 9.
Dobrze.
Tutaj jest jeszcze jakaś ta, poczekaj. Dobra, usuwam.
Bo bardzo zimno mi się tu robi przy tym. Dobra, zasypane.
Zarzuć na sobie płaszcz niewidkę z kapturem.
Dobra, to ja to muszę szybko odstawić.
Zostajesz wyczyszczony tam z tych ksiąg.
Nie wiem, dlaczego ta liczba zostaje 2489, Gosia, to trzeba sprawdzić.
Po 8, 9, połącz się energetycznie z tą liczbą.
2489.
Połącz się i ona ci powie, co oznacza ta liczba dla Mateusza, dlaczego ci się pokazuje, co ci się pokaże, co poczujesz. Połącz się z nią energetycznie. 2, 4, 8, 9.
Wiesz co, tu jest jakaś krypta.
Dobrze, wróć od Aha, to zostaw tego kronikarza na razie, zamknij tą przestrzeń.
Nie, poczekaj, poczekaj, czekaj, ja to odstawiam, bo tutaj już to wymazane.
Nie? Dobra.
Czekaj, ja to muszę odstawić na swoje miejsce, bo ja tutaj potem się nie dostanę w ogóle.
Dobra. To mów, co się dzieje, gdzie idziesz.
Zostawiam. Idę do tej krypty. To idę schodami w dół.
Dobra.
Tutaj została mu dana ta czarna postać. To jest jego... To nie jest strażnik. To tak jakby był jego prześladowca.
Dlatego się pokazał ten kat. A dlaczego mu to zostało dane?
Dla dręczenia, dla wykończenia, dla ześwirowania.
Zrób klatkę stop. I teraz na mocy wolnej woli Mateusza mówię do tego strażnika, tego kata, wszystkie umowy wiążące między tobą a Mateuszem, wszystko, co cię z nim wiąże, połączenia, sznury, umowy, na mocy wolnej woli Mateusza mają się pojawić między wami teraz.
Beatko, piec fioletowym płomieniem. I Mateusz, wszystko to, co cię wiąże z nim, wrzucasz do tego pieca teraz. Oryginały i kopie, kopie kopii. Wszystko, co cię z nim wiąże, wszystko wrzucasz do tego pieca teraz. Cała energia, która ci została zabrana przez ten byt, wraca do ciebie na najwyższych wibracjach, wraca do ciebie teraz. Wszystko, co zostało wytworzone z twojej energii, bez twojej wiedzy, przez ten byt i inne, zostaje zniszczone na mocy twojej wolnej woli teraz. Wszelkie ślady energetyczne twoje, DNA i zapisy, które są w tym bycie, niszczysz je teraz. Wszelkie twoje informacje we wszystkich bazach danych, wszędzie tam, gdzie można by było odnaleźć ciebie i odnowić twoją energię, niszczysz to teraz.
No, kopci się strasznie.
Popatrz na niego i powtarzaj za mną, Mateusz. Akceptuję i wyrażam wdzięczność za całą tą moje doświadczenie, które było moją ciemnością. Ale teraz podejmuję decyzję, że uwalniam się od ciebie i od całej tej ciemności. Naturalnie rozpuszczam ją światłem i miłością w sercu. Teraz.
No i mamy tutaj chłopca w bańce.
Rozwiń temat. Czyli już jest w ochronie?
No, czyli pokazał się chłopak w bańce. To jest ten, co żeśmy założyli na niego bańkę zaraz tutaj przy porodzie. Więc jeśli się pokazał chłopak w bańce, to więc poszło wszystko.
Kocham cię, Beatko, jak ja cię kocham, uwielbiam cię po prostu, dziękuję. Dobra, to zamykamy tamtą przestrzeń, odcinamy się od niej, wychodzimy z niej.
Och, paskudna. I strasznie zimno.
Wychodzimy, rozgrzewam cię. Czujesz moje ciepło i moją miłość i wdzięczność.
No i tutaj też przyszedł ten chłopak w bańce. No patrz, zobacz.
Robimy zapisy na tobie, kochany. Rób mu na sercu zapisy. Jestem miłością.
Poczekaj, otwieram.
Dobra.
Czekaj, otwierać, muszę wejść, muszę otworzyć serce. Dobra, jestem.
Znam swoją wartość.
Weszło.
Jestem cenny, wartościowy, ważny.
Weszło. I poczekaj, jestem nieugięty. Tutaj nie wiem dlaczego, ale jestem nieugięty.
Dobrze. Jestem odważny.
To ja.
Jestem odważny.
Nie bardzo jest odważny, ale wkładam to, przyjmuj to. O, aż mnie na czubku tu ktoś potegotał.
<laughs>
Troszeczkę. Ej,
Kocham siebie. <laughs> Światło i miłość wysyłam tam do ciebie. Niech idzie teraz, poszła fala, poszła. Teraz tak, kocham siebie. Jestem miłością, miłość jest we mnie. Jestem radością, radość jest we mnie. Uwalniam się od bólu z przeszłości. Szczęśliwe życie to moje przeznaczenie. Kocham siebie.
poczekaj, poczekaj, Gosia.
Tak.
Zamykam ból z przeszłości. Jego już teraz nie ma. Nie istnieje.
Tak, tak. Uwalniam się od niego. Radość jest we mnie, szczęście jest we mnie. Jestem radością, jestem miłością. Jestem otwarty na miłość. Jestem gotowy na miłość. Jestem gotowy na prawdziwy, odwzajemniony związek. Uwalniamy człowieka, oni też walczą.
Dobra,
W porządku.
zamkniemy te pole.
Zamknij po prostu wszystko i jak mogę cię prosić na koniec, załóż mu ochronę na nim. Dodatkowo jeszcze.
Czekaj, wychodzę z tej bańki, żeby nie uszkodzić mu tej bańki. I zostawiam cię i masz tylko i wyłącznie jasność w sobie, także, znaczy ogółem jesteś w perłowej bańce, także ja ciebie zostawiam w takim, a jak ty zdecydujesz, w jakim chcesz po prostu być kolorze, czy ciemnym, czy szarym, czy białym, to już twoja sprawa.
Super. Okej. Tylko jasnym, tylko świetle i miłości.
Tylko jasne.
On zasługuje na wszystko, co najlepsze, naprawdę.